Nagrywam dla Was dzisiaj szybką prezentację wideorejestratora navitel M S R dziewięćset. Wideorejestrator dostałem w prezencie. Rozglądałem się za odpowiednim już od dłuższego czasu. Dlaczego navitel? Przede wszystkim nie jest to yy, firma Krzak, nie jest to firma z Chin Krzak. Jest to europejska firma, dokładnie czeska, produkująca sprzęty do samochodów w postaci nawigacji, no właśnie wideorejestratorów. Za wideoprezentację nie dostałem żadnego hajsiwa, także robię ją za darmożkę. Jest to mój pierwszy film, także słuchajcie, tam pod materiałem wideo są odpowiednie przyciski i wiecie na pewno, jak z nich skorzystać. Słuchajcie, przechodzę do sedna sprawy, odpakowujemy sprzęt. Sprzęt, jak widać, wygląda bardzo solidnie, bardzo ładnie i estetycznie. Tutaj szybki podgląd na to, co znajduje się w samym urządzeniu, czyli G-sensor, super szeroki kąt sto siedemdziesiąt stopni, sześciowarstwowa soczewka, dwanaście megapikseli standard. Przechodząc do pudełka, mamy, dostajemy ściereczkę z mikrofibry. Tutaj mamy naszą, nasz wideorejestrator, do którego przejdziemy za sekundę. Co tu jeszcze w pudełku? Styropian, kartonowy przekładnik. O, i co my tu mamy? Dostajemy tak. Ładowarka samochodowa. Fajne rozwiązanie, kabel wychodzący z boku. Dlaczego fajne? Bo jak kabel wychodzi nam stąd, a tak wpinamy do gniazda, to jak kabel nam wychodzi stąd, to przeszkadza nam na przykład w korzystaniu z półki, którą zazwyczaj tutaj mamy w samochodzie, albo cup holdery. Odstawiamy kawę i nie możemy, bo tu nam wystaje z zapalniczki właśnie ładowarka z przewodem. Dlatego fajnie jest, jak przewód zawsze wystaje gdzieś tam z boku, żeby ta przestrzeń była jak najkrótsza. Dodatkowo kabel mini U S B do ładowania, zrzucania na komputer plików.
Przechodzimy teraz do sedna sprawy. Znaczy, <laughs> sedna sprawy. Za dużo powiedziane. Słuchajcie, jeżeli będziecie wybierać wideorejestrator, w życiu korzystacie z wielu samochodów, czy chwilowo przesiadacie się do jakiegoś samochodu zastępczego, pamiętajcie, żeby wybierać nawigację, wideorejestratory i inne gadżety, tak, żeby one były mocowane na przyssawki normalne. Normalne przyssawki i wtedy ja korzystam w pracy z wielu samochodów, nie wiem nigdy, do którego będę wsiadał, więc ja sobie odpinam wideorejestrator i przekładam sobie do samochodu, którym będę jeździł. Trzeba to, na to zwrócić uwagę, bo na przykład drugim rozwiązaniem poza przylepcem jest stały plaster. Stały plaster, który montujemy sobie do samochodu prywatnego i w zasadzie go nigdzie ze sobą nie zabierzemy. Ja to pokażę, jak to wygląda. Czemu o tym mówię? Bo na przykład w Navitelu ta firma, rozważałem tak, tą firmę i Mio generalnie, jeżeli chodzi o ten wideorejestrator. Słuchajcie, Navitel często ma fajne kamery, na przykład podobał mi się R tysiąc, taka kuleczka trzysta sześćdziesiąt stopni, ale ona jest właśnie na przylepiec. Ten przylepiec montujesz sobie do jednego samochodu, góra w opakowaniach są dwa takie przylepce, montujesz sobie to na stałe, no i masz po wideorejestratorze, no bo on jest tylko w jednym, góra dwóch samochodach. Tak? Zwracajcie uwagę na to, żeby to było zawsze z przylepcem. Przylepiec odczepiamy i wkładamy do innego samochodu. W pudełeczku dostajemy oczywiście no, gwarancja dwuletnia. Słuchajcie, Navitel ma swoją, swój oddział w Polsce, także jest szansa, że jak to odeślemy, to kiedyś do nas wróci. O! Bym się podzielił z wami kodem do nawigacji. Dostaję tutaj roczną y, licencję na nawigację Navitela w bonusie. No i typowy user manual. Tu nic nie ma. Jeżeli chodzi o poszczególne języki, to jest cała, cały przewodnik. I tyle. W pudełeczku dostajemy jeszcze jeden taki przylepiec awaryjny do drugiego samochodu. Ale ja, no właśnie, no i właśnie, mamy tutaj taki przylepiec. I teraz powiedzcie mi, co ja mam sobie z tym zrobić? Jak przyklejam sobie to do samochodu, to jak ja mam później odczepić to i przekleić na ten przylepiec w drugim samochodzie? Nie wiem, ok? Nieistotne. Na szczęście w mojej nawigacji, w moim, <laughs> przepraszam, wideorejestratorze M S R dziewięćset mamy klasyczny przylep, przylepiec. E, klasyczną przystawkę, przepraszam najmocniej.
Tutaj Navitel fajnie rozwiązał, ze, yy, fajnie, yy, może nie fajnie, ale ciekawie. Yy, mocowanie, yy, bolec wkręcający do wideorejestratora. Czyli nie mam tutaj żadnego wsuwania się, gdzie wideorejestrator podczas uderzenia może się wysunąć i polecieć gdzieś w kosmos. Tylko wkręcamy wideorejestrator na śrubkę i mamy dzięki temu sztywne, fajne mocowanie. No i w sumie to tyle, jeżeli chodzi o to, co znajdujemy w pudełku. Przechodzimy do samego urządzenia. Tutaj to już jest właśnie, to jest różnica między chińszczyzną i taniością, a czymś fajnym. Folijka, już sama folijka matowa. Widać, że ona w żaden sposób nic nie będzie rysować, zacinać. Delikatna, super. Przyjemnie się to trzyma w ręku. No i gwiazda dnia, czyli nasz Navitel M S R dziewięćset. Słuchajcie, wygląda to bardzo fajnie. Bardzo ładnie. Soczyste, nie zostawia palców. Z tej strony tutaj coś a la skórka. Plastik a la skórka. No fajnie, naprawdę bardzo to ładnie wygląda na tle innych wideorejestratorów. Wygląda to bardzo, bardzo zacnie. Tutaj ten motyw wkręcania, który, o którym mówiłem. Ta soczewka nie jest regulowana w żaden sposób, żeby was to nie zwiodło. Są takie wideorejestratory, które, yy, dzięki którym możemy dzięki temu manipulatorowi zwiększać ostrość. Tutaj tego nie ma zastosowanego i może dobrze, przynajmniej nic się nie, tu z tym nie będzie działo. I to tyle, jeżeli chodzi... Pozwolę sobie zerwać jeszcze tą osłonkę. Jeżeli chodzi o dane, to zaraz Wam je jeszcze, yy, że tak powiem, dodam w filmiku. Yy, przejadę zaraz się próbnie, zobaczymy wszystko, jak tu będzie się to rejestrowało. Naprawdę urządzenie robi wrażenie. To widać, że to jest solidne. Solidne, dobrze zrobione, przemyślane. Przede wszystkim ładnie wyglądające, nie kuje to w oczy żadną taniością, żadnym chińskim plastikiem. Urządzenie jest w miarę ciężkie, sto czterdzieści gramów. To myślę, że na tle konkurencji, szczególnie właśnie tej z Chin, to dużo, ale to mówię, to przekłada się, mam nadzieję, na jakość.
No i to tyle. Zaraz pokażę Wam, jak to wygląda w praktyce wszystko. Dobra, słuchajcie, teraz zaprezentuję Wam, jak łapię mikrofon. Tak jak mnie teraz słyszycie, kamera zainstalowana jest mniej więcej za lusterkiem, kawałek ode mnie. W samochodzie jest raczej głośno. Staruszek. Teraz tak, no stały, to ja, ja mam brak zastrzeżeń co do tego mikrofonu, on łapie dobrze. Stały punkt programu, jaki będzie na pewno u mnie, to plusy i minusy. Wszystko ma swoje plusy, wszystko ma swoje minusy. I tutaj tak, do plusów na pewno w Navitelu M S R dziewięćset wchodzi przystawka, czyli to mocowanie. Słuchajcie, jeżeli chodzi o tak naprawdę podzespoły, jakie są w sprzęcie elektrycz-, elektronicznym, to obecnie nie ma tak z-, za bardzo znaczenia. Chińczycy już weszli tak na, na takie poziomy, Europejczycy gonią, wszyscy mniej więcej mają to samo. Także trzeba zwracać uwagę na to, e, czego producenci na pierwszym planie nie pokazują zazwyczaj. Także tak, plus na pewno przystawka, e, jako to mocowanie do wielu pojazdów. E, samo wykonanie, e, wideorejestratora, kolejny plus, solidny, naprawdę poziom taki europejski, nie chiński, nie azjatycki. E, I trzeci plus, który chciałem tutaj jak gdyby podnieść, to szeroki kąt widzenia w tej kamerze, e, kiedy zatrzymuję się na środkowym pasie na trzyjezdniówce, e, na trzypasmówce, przepraszam. Trzyjezdniówka też nie w Polsce. E, kiedy zatrzymuję się na środkowym pasie na trzypasmówce, e, to łapę przejście dla pieszych z lewej, z prawej strony. Także tutaj ten szeroki kąt robi robotę, to rybie oko robi robotę. E, przechodzi, przechodząc do minusów, no minusem takim, który ja ewentualnie widzę, no to jest brak Wi-Fi. E, fajnie by było mieć podgląd w aplikacji, e, na bieżąco, co się nagrało. Może nie każdy to lubi, nie każdy by z tego korzystał. Ja myślę, że też raczej nie, chyba że coś by się wydarzyło, ten wideorejestrator by coś, e, załapał, ale tutaj mamy możliwość zablokowania sobie później w menu, w podglądzie, e, zablokowania kawałka, który chcemy zachować.
No ale mimo wszystko, no obecnie wideorejestratory mają taki poziom, że coraz więcej wideorejestratorów ma to Wi-Fi w standardzie. I, i co? I to jako minus. E, do minusów możemy zaliczyć jeszcze na przykład brak G P S-u. E, czy G P S nam jest potrzebny, tak jak Wi-Fi? Różnie, różnie, ale to też jest powoli taki chiński standard, który się pojawia w chińskich wideorejestratorach, że ten G P S, to Wi-Fi tam się znajduje i fajnie by to było mieć. I tak, co jeszcze możemy tutaj podkreślić, jeżeli chodzi o minusy? Myślę, że brak karty S D w zestawie, albo chociaż czytnika kart S D w zestawie. E, tak jest na przykład w X-Blitzach, w wideorejestratorach X-Blitz, tam jest czytnik kart pamięci dodawany do pudełka w postaci takiego pendrive'a U S B, gdzie po prostu wpinamy sobie mikrokartę i możemy pod każdy komputer szybko, komputer szybko podpiąć i zobaczyć, co tam się nagrało na tej karcie. Z minusów chyba to na razie tyle. Jeżeli chodzi o cenę, cena przystępna, jak na to wszystko, co dostajemy. Między dwieście pięćdziesiąt a trzysta pięćdziesiąt złotych na początku roku dwa tysiące dwudziestego. Eee, chyba ok. Tutaj chyba też cenowo, jak za to wszystko, co dostajemy, eee, to wszystko jest też jak najbardziej ok. Słuchajcie, no to tytułem zakończenia chciałem podziękować, że obejrzeliście tą prezentację. Eee, Jest to mój pierwszy materiał tego typu na kanale. Prosiłbym o komentarze, nawet negatywne, co wam się podoba, co nie, co poprawić. Nie wiem, co dalej będę robił z tym nagrywaniem, montowaniem filmików. Czy także <laughs> zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Na razie nagrywam wam tyle. E, chciałem się z wami podzielić tą, e, tym moim doświadczeniem krótkim na razie z M S R M dziewięćset. E, zapraszam do komentowania, udzielania się. Dzięki. Cześć.
I tak właśnie. O, pan ma bardzo brudną tablicę. Zobaczymy, jak to się przekłada. Mm, ale uwalone.